To jest akceptacja. Nie ideał, nie maska, nie projekt. Prawdziwy ty. Prawdziwa ty. Przyjęta. Przyjęty. W końcu. Wiele osób myli akceptację z rezygnacją. Myślą, jak zaakceptuję siebie takim, jaki jestem, to znaczy, że się poddałem. To znaczy, że przestanę się rozwijać, że utknę, że przestanę walczyć o lepszą wersję siebie. Ale to ogromne nieporozumienie. To mit, który powstrzymuje nas przed najważniejszym krokiem, zatrzymaniem walki ze sobą. Bo zobacz, czym różni się zmiana, która wypływa z lęku, od tej, która wypływa z miłości. Zmiana z lęku mówi, muszę się poprawić, bo jestem niewystarczający. Zmiana z miłości mówi, widzę siebie takim, jaki jestem. I zasługuję na to, żeby wzrastać, nie dlatego, że jestem zły, ale dlatego, że jestem wart czegoś więcej. Akceptacja to nie kapitulacja. To uznanie rzeczywistości bez zniekształceń. To powiedzenie, tak to